Jest lato, jest gorąco. Jak chcę chodzić z bebechem i cycami na wierzchu, to chodzę. No właśnie. Ja jestem wolnościowcem. Nie mam nic przeciwko temu, żeby baby też tak chodziły. A co z karmieniem cycem w miejscach publicznych? Czy to rzeczywiście taki problem? Moim zdaniem nie. Po prostu baby powinny wiedzieć, czy mają fajne cycki, warte pokazania, czy nie. Wtedy sprawa jest prosta. Ja kiedyś tak miałem i jakoś żyję. Wciąż najlepszy argument tłumaczący wszelkie patologie. Jeżeli porządek świata mi sprzyja, dlaczego miałbym cokolwiek zmieniać? Przecież byłbym wtedy mega frajerem. Odpalanie grilla z pomocą benzyny. Czy to wciąż symbol nieokiełznanej męskości? Według mnie tak. A przy obecnych cenach paliwa jest to jeszcze dodatkowa wartość w oczach uczestników imprezy. Miłość do matki jako ostateczny argument masakrujący rzekomą mizoginię. Baba nie potrafi dopasować się do twojego schematu baby? Czerwona flaga. Uciekaj, bracie. Nie rozumiem, dlaczego, gdy odpisuję lewakowi nie masz nic lepszego do roboty, ten nie zmienia swoich poglądów. No tak. Niestety, niektórych nie da się przekonać nawet najlepszymi argumentami.